Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj mam Wam do zaprezentowania bardzo ciekawy motocykl, jakim jest M Z E T Z dwa pięć jeden. Ta M Z jest na bingu, z dozownikiem oleju, import z Wielkiej Brytanii. Z takich ciekawostek, moi drodzy, tym motocyklem po Wielkiej Brytanii, Anglii, Szkocji podróżował tutaj pan z małżonką. Dodatkowo mieli dorobiony, widzicie tutaj taki bagażnik do tyłu i z tyłu na tej przyczepce jeździł pies w klatce, także była przyczepka i na tej przyczepce jeszcze było takie podwyższenie do góry i tam siedział piesek z klat-, pies w klatce i tak podróżowali tą M Z-ką, zrobili nią ponad sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, także naprawdę no M Z-ka miała co ciągać. Zaraz ją uruchomimy i posłuchacie, jak ona fajnie pracuje. Rezerwa jest. Trochę już słychać sprzęgło. Tu wtyczka oczywiście. I kulka na hak.